Witam was bardzo serdecznie, to bardzo dwa pięć dwa. Witam. Witam. Z ślicznego i pięknego miejsca, z pięknymi i jeszcze bardziej śliczniejszymi konikami. Hura, hura, hura. Nie chcę. Ujeżdżał, dopóki by nie chciał. O. Już ty. Patrz, jak nisko. Jesteśmy na jeden sześć dwa. Problem? Taki, że skasowałem mi ostatnią wersję. I czym te konika nam się zmieniają? Bo to dówka konika, tak? Co chciałem powiedzieć? Mamy nowy zapis, mamy nowy save, mamy nowe wszystko. <laughs> I z czego ja się cieszę? Wszystko nam niestety przepadło. I musimy zacząć od nowa. <laughs> Ale widać, że mapa nas strasznie nie pokrzywdziła i naprawdę się opłaca. Więc musimy zacząć od początku. Bez niczego. Zabijemy owieczkę. No weź, owieczka. Dobrze, zabijemy owieczkę i będziemy... Chciałbym zacząć tym razem w jakiejś wiosce i ją przebudować. No ale to... Zobaczymy, czy nam się uda. O, akurat tyle, ile chcemy wełny. Bo naprawdę bardzo żałuję, że ten zapis ostatni mi się niestety zepsuł. No ale tak jakoś trzeba sobie z tym radzić. Zapis mi się zepsuł. Czy to łazi? Więc nie można zbytnio narzekać. I trzeba iść do przodu. Eee, no chodź, no chodź, no chodź. No chodź, no chodź. No pal się! O. No. Oj, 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 nie chcę do wody. O, pal. Pagę. O, spal się. Pal się!
No pal się. A masz. Dobra, spalił się. Idziemy tym razem na pustynię, czyli... Czyli... <gasps> Ale, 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 ale. Przepraszam za moje nazbyt podnie... mój nazbyt podniecany głos, ale to jest po prostu piękne, piękne i niemożliwe. Sobie podjem zgniłym mięskiem. O Jezu, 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 Jezu. Od razu świątynia. Oj, oj. Zły kaktus. Świątynia. Koniki, świątynia, ludzie, czego chcieć więcej? Żadne cholerstwo mnie tutaj nie zeżre. Chodź, chodź. Świątynia. Chodź. Rozbroimy zaraz bombę zagarową. <gasps> Słodko, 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 słodko! <gasps> O, ale ładnie się zapowiada. Kości. No. Nie powiem, żebym miał na co narzekać. Oprócz tego, że mam problem z wydostaniem się. Ale ten problem bardzo rozwiążemy. I jak się jakoś tam wydostanę, to się zobaczymy. Cześć! Witam z powrotem. Prowizoryczne wejście się niestety nie udało. Po skrzynkach i <laughs> pomarańczowej wełnie. wełnie. No ale nawet okazało się, że jak się zbija kamienny ten, to, to nie wylatuje. I niestety nie da się tak łatwo zejść. Znaczy wejść. Taki... O, mój prowizoryczny. Czyli parkour. Ledwo grę, grę zacząłem, już parkury sobie urządzam. A ja jestem. No ale jak trzeba, to trzeba. Teraz sobie pewnie kolejny parkour urządzę, bo nie mogę wejść tam na górę. Mm. Cholera. Mm. Parkour sobie sam, sam sobie parkour zbudowałem, po którym nie mogę nawet wejść. Pyk, pyk. Uwaga, whip.
O, takim sposobem właśnie. Hurra! Ui, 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 ui. Dobra, okej. Zobaczymy, co jeszcze tutaj ciekawego. Może tu coś ciekawego jest. Pusto. Jeszcze by się przydało jakąś tą znaleźć. Wioskę, czyli wędrujemy w tamtą stronę. Chociaż mamy mięsko szkieletorka, czyli możemy się czymś najeść. Jednak. Mało to to jest mało. Możemy sobie zbudować prowizoryczny dom z kaktusa i najeść się mięsem zombie. No ale zawsze jakaś perspektywa za naprzód jest. Zawsze coś nic, nic. Też prawda. Czego idę szukać? Idę szukać tego, co w takiej beznadziejnej sytuacji, w jakiej ja teraz przebywam, przyda mi się najbardziej, czyli wioski. Wioska, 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 wioska. Koń by mi się przydał. Ale nie mam siodła. Mam tu drzewa. Jezu. Przepraszam. Jak za długo przebywam na słońcu, to mi się takie dziwne rzeczy urajają. I gadam takie beznadziejne idiotyzmy. No. Dobra. Idziemy do dżungli. Zbić trochę drewna. Ile mi nam się... Tyle nam wystarczy na łóżko. Dobra. Teraz uwaga, <laughs> będę robił coś, co w ogóle jest pyk.
I teraz tylko dotrwać do... No. Dobra, zaraz będzie kolejna część. Kolejna część, witam was bardzo serdecznie. Pę. Pę. Nie zdążyło mi się zbyt dużo tego dziadostwa spełnić. Więc lecimy! Lecimy, lecimy, lecimy. Hops, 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 hops. Szukam wioski. Dlaczego szukam wioski? Bo w wiosce jest jedzenie, po pierwsze. Po drugie, zawsze budowałem coś swojego. Teraz może przeróbmy coś. Właśnie jakąś wioskę czy coś w tym stylu, bo to... Tak, wiem, że to dziwnie brzmi, że mówię, że mi się znudziło robienie swoich rzeczy, ale to... Robienie robieniem. Ale... Ale ja chcę jakąś wioskę. Kurde, jak ja marudny jestem. Mamcia. Wiem, zatrute mięso, ale... Co mi tam? Ważniejsze dla mnie... <laughs> Ważniejsze dla mnie są świnki! Świnki, świnki, świnki! Matko boska. Co z człowieka robi głód? Gin, świnko, gin, świnko, gin. Dwa steki dostałem. Ty też gin, świnko. No gin. Dostałem trzy steki, dobra. Idziemy dalej na podbój. Jezu, ile tego? Przypominam, że... Auć. Że prawie się nie utopiłem i gramy na wersji jeden kropka sześć kropka dwa.
<gasps> Kolejna świątynia. Miło, miło. Ale pomyślimy tym razem o tym. Zapytacie, że pomyślicie, po cholerę on zbiera ten piasek. Yy, już wam mówię, po co ja zbieram ten piasek. Drodzy moi, zbieram ten piasek po to, żeby nie musieć znowu kombinować tej z różnym podłażeniem pod górę i takimi tam duperelkami. Nie wiem jak wy, ale ja się zastanawiam, żeby tutaj, tutaj sobie w tej świątyni jakiś taką chałupę zabić. Chyba nawet... Aha. To ja tu już byłem. Ej! Czuję się bardzo oszukany. Dobra, idziemy w tamtą stronę. Jeśli tu nas los oszukał i mapa. Mój G P S <laughs> i mój osobisty G P S. Posłuchać mojego łebka, to idziemy tam, może tam nas nic tym razem nie oszuka. Mamy na żelazną nakładkę na konia, tylko nie mamy konia. I to już jest mały problem. Hops, hops, hops. No zlitujcie się, drodzy moi. Naprawdę się wku-, wkurzę się, powiem szczerze, i wrócę tam, do tego miasta, do tej świątyni. Chyba że tutaj coś ciekawego znajdę. Bo tu się nawet ciekawie się zapowiada ta pustynia. No, jak już mówiłem, po prostu ciągnie mi do tej pustyni, bo są fajne te chałupki. Ludziki, które dziwnie gadają, jakby coś im się działo. W ogóle jest fajnie. Tylko jeszcze jest mały, taki tydzień problem. Ja tego nie mogę znaleźć. Pięknie tutaj te góry, górki, z górka, jakby tylko mnie tak zapraszały. Zbuduj coś na nas, zbuduj na nas domek i znowu niech ci się spieprzy mapa.
Nie. Czepcie wy się. Podróżujemy przez... O! Pustynię. Wszelaką. Nic, nic tam na tej pustyni nie ma. Jak to na pustyni oczywiście. Jak to Bartusiowi na pustyni, tak? Jak się Bartek wybierał na pustynię, to mu nic nie było. Jak grał na serwerze, poszedł na pustynię, to co? To się znalazły trzy wioski. Zatruję się tym mięsem. Bo ja, za... Bo ja zaczynam gadać jak zombie. Albo gdzieś blisko mnie jak są jakieś zombiaki. No ludzkości. Litości. Aha! Przyszliśmy do biomu zimowego, po czym nie, nie znaleźliśmy po drodze ani jednej wioski. Okej. Okej. Dobra. Dzięki. Wracam do tej świątyni i zobaczymy się za chwilę, jak już do niej dojdę. Doszedłem. Yeah. Problem jest taki, że jak widzicie, nie mam jedzenia. Problem jest taki, że jak widzicie, nie mam nic. Przydałoby się nic zaczepić. Pyk. Pyk, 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 pyk. By się chociaż... Koniki! Koniki, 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 koniki. Uczynię jedną rzecz. Zostawię wszystko.
Tu weźmiemy sobie skrzynkę. Pyk, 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 pyk. Wszystko sobie schowamy do tej skrzynki. I się zabijemy. I to na razie będzie koniec tego drugiego już, drugiego pierwszego odcinka. I zobaczymy się w następnym w świątyni, jaką odnajdę. Trzymajcie się. No i